Montuję klimatyzację w mojej salce szkoleniowej, bo już jutro rozpoczynamy szkolenia stacjonarne z montażu klimatyzacji. Rotenso Ukura już czeka. Jest to sprzęt ufundowany przez dystrybutora firmy Rotenso, która na moją prośbę postanowiła wspomóc i przekazała nam na cele szkoleniowe tą jednostkę, abyśmy mogli ją montować, demontować, montować, demontować, tym samym uczyć się, jak montuje się klimatyzację. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować dystrybutorowi marki Rotenso za udzielenie tego sprzętu, za przekazanie dla mnie tego sprzętu, abym mógł na nim uczyć nowych instalatorów klimatyzacji. Zapraszam do udziału w tych szkoleniach. Jeżeli chcesz, pod opisem będziesz miał linka do mojego fanpage'a. Tam wszystko się dowiesz, tam są informacje, kiedy takie szkolenia się odbywają.